Cześć, dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Przepraszam za lekki falstart. Ehm, druga część Ironmana, w sensie dalszy ciąg, chciałoby się powiedzieć. Na razie trzy godziny czterdzieści jeden minut na tej postaci, e, więc jeszcze jesteśmy daleko e, od osiągnięcia jakichś celów, które ja mógłbym tutaj chcieć realizować. E, set e, trójkowy z kijkiem. E, ruszamy sobie, słuchajcie, na, na czarne w tym seciku. E, tak myślę. Ciekawe, co nam się uda tu dzisiaj zdziałać. Celem jest oczywiście pięćset tysięcy, tak jak ostatnio mówiłem, żeby rozbudować wyspę, chociaż o ten jeden poziom. Czemu podjąłeś się tego wyzwania, Ironmana? Dlatego, że po prostu sama gra piekielnie mi się już nudzi. <clears throat> I nie bardzo znajduję pemo powody, żeby dalej grać. I nie ukrywam, że to, co tutaj teraz robię, no trochę mi ten powód daje, nie? Bo, bo jest to zupełnie coś nowego, coś, czego nie robiłem. Jak sam powiedziałeś słusznie, jest to jakieś wyzwanie, nie? Więc wydało mi się interesujące zagranie w Albiona w taki, no odmienny niż do tej pory sposób. Gościu!
If I never figure out where the road goes, even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling
No i co? Zginąć z rąk innego gracza, zrobiłem jakieś wyzwanie, nie? <laughs> Wytwórzmy sobie dwie zbroje i dwa, dwa te. Buty ciężkie. To tu. No niestety trzeba się w Albionie liczyć z tym, że prędzej czy później zginiemy. Teraz jeszcze broń by się przydała, ale co tam będzie do broni potrzebne? Tylko to, ale drugiego nie wykrawcę, bo nie mam po prostu więcej materiałów tutaj.
Pelerynka w zasadzie nie jest mi potrzebna. Można wracać. Ciekawe, czy ja mogę go... Dobra. Poprzeszkadzajmy mu trochę. Dobra. Teraz bez butów. Ja tu i tak mogę zginąć, słuchajcie. To się może... Trafił kogo innego. To jest walka, kurde. Proszę bardzo. Załatwiony. Widzicie? Da się. <laughs> Oczywiście taki pojedynek for fun kompletnie. Ale niech będzie. Dlatego chciałbym zrobić. Dobra, najpierw tych łatwiejszych trzeba zabić. Jeden. Czy drugiego jeszcze dam radę? Dobra, elegancko. Teraz zrywamy. Jeszcze się bystropazur jakiś przyczepił. Puma, przepraszam, nie bystropazur. Dobra. Na razie stoję w miejscu, bo brak czasu. Jutro live prawdopodobnie, ale potem będzie ciężko z czasem, bo cały tydzień po jedenaście praca. A, rozumiem. A gdzie pracujesz, Detemon? Jeżeli mogę spytać? Czym tam się zajmujesz życiowo?
Dobra, no jak będzie chciał mnie zabić, to i tak mnie zabije z drugiej strony. Dwa i pół tysiąca, dobra, ładnie. No kurde. Naprawdę? Ech. Drugi zgon dzisiaj. Jest fajnie. Kurde, najbardziej to mi szkoda straconego czasu, bo to jest dopiero dwieście dwadzieścia tysięcy. Zaraz wezmę osiem czterysta i będę cię snajpił. No, no. E, no dobra, no to co? To zabieramy teraz to. Mamy to, mamy buty, mamy głowę. Potrzebuję jeszcze kijek. Nie, nie, Vanitas, ja już w WoWa grałem tyle lat, że... Dziękuję bardzo. Lich King, Kataklizm, kurde, ja mam to wszystko ograne na dwudziestoczteroosobowych rajdach, na dziesiątkach. Panie, ile ja mam godzin w WoWie. Ja uciekam powodzenia i wytrwałości. No trzymaj się, trzymaj się, Piefranek, dzięki, że wpadłeś. A poza tym, Vanitas, co w tym WoWie robić, żeby to się jeszcze jakkolwiek podobało mi i widzom? To naprawdę, i te, jakby WoW też już lata świetności ma gdzieś tam za sobą, nie? Tak, takie przynajmniej ja mam e, poczucie. Po co ci wyspa? Nie używasz budynku z miasta? Nie, nie, absolutnie. Cześć, Ejko, trzymaj się. Nie no, o to chodzi w Iron Manie, żeby to wykrafcić samemu. Więc nie w budynkach, które zrobili inni gracze. Na tym to dokładnie ma polegać. Good luck then. No dziękuję, no właśnie o to chodzi. To ma być ciężko, no. Ja już się w Albiona tak wiesz, tak normalnie to nagrałem w życiu. Teraz jakby nie ten challenge, to nie wiem, czy bym dalej grał. Także to potrwa, ale, ale czemu nie? Przychodzimy, miło spędzamy czas, możemy sobie pogadać. O co więcej chodzi w streamowaniu, moi drodzy?
A ludzi w Albionie i tak coraz mniej, ciężej będzie zabijać w mistach niż było kiedyś, więc i tak idą zmiany. I są już generalnie bardzo, bardzo widoczne. Na styk. dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Większość w tych rękawiczkach, nie? No dobrze, no. No patrzcie. No i tyle. No i tyle. Potę jeszcze zużyli na trójkowego gościa. Na trójkowego gościa. Średni lód taki przeciętny. No. Coś tam było w tych legowiskach wcześniej. Coś tam mi się nawet udało na tym pierwszym streamie dropnąć. Aha. No i będą mnie bić niestety. Nawet mi się nie chce do nich pisać. Eee, no. Dokładnie. Eee. No, początek tego challenge'u nie wydawał mi się taki zły. W sensie wiedziałem, że będzie ciężko, ale jakoś tak e, dobry feeling miałem po tym pierwszym streamie. Po tym dzisiejszym, no jakoś kurde nie mam. Wiem, trochę się udało zarobić, ale myślałem, że te pięćset tysięcy to ja dzisiaj do, dociągnę, a tymczasem jest daleko. Jest daleko do tego. Więc jakoś tak mam, mam trochę gorsze nastawienie niż miałem ostatnio, ale spokojnie. Jutro będziemy próbowali iść dalej w tym challenge'u, kolejne kroki wykonać. Jak osiągniesz cel, to serce ci urośnie. Pewnie tak, pewnie tak, tylko no... Pytanie, jak dużo tych celów ja sobie będę stawiał i jak długo mi ich wystarczy w tym challenge'u, ale tego oczywiście nie wiemy. Może dojdę do T cztery, może do T pięć, a może do T sześć. Ale wyżej to nie zakładam, żebym, żebym, żebym dobił. Tak mi się wydaje.
Dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. Zapraszam bardzo serdecznie jutro wieczorową porą. Będziemy kontynuować tego Ironmana, czyli tę orkę na ugorze, wspinać się tym pajączkiem do góry i spływać wtedy, kiedy nas zabiją, albo wpychać ten syzyfowy kamień pod górę, jak wolicie, jakie porównanie bardziej Wam pasuje. Trzymajcie się, dobrej nocy, spokojnego piątku Wam życzę, no i mam nadzieję, że do zobaczenia do jutra. Cześć!